Cześć! Szymon z tej strony, witajcie u mnie na kanale w kolejnym unboxingu, czy będąc precyzyjnym unfoilingu kolejnego tomu wielkiej kolekcji komiksów Bohaterowie i Złoczyńcy D C od wydawnictwa Hachette. Green Lantern Odrodzenie. Jest to komiks, na który bardzo, bardzo długo czekałem i bardzo się cieszę, że w końcu został wydany. Co prawda liczyłem, że wyda to wydawnictwo Egmont, aczkolwiek, ale cóż, ważne, że jest. Zaraz przystąpię do odfoliowania, ale to nie będzie dzisiaj jedyny komiks, który Wam będę pokazywał, bo też kupiłem coś jeszcze innego. Dobra. Okej. Dość gruby tom. Od razu to się rzuca w oczy, że jest gruby. Na okładce Geoff Johns, Ethan Van Sciver i Carlos Pacheco. Pacheco, Pacheco. Według opisu z tylnej strony okładki tom zawiera Green Lantern Odrodzenie, czyli od jeden do sześciu, czyli miniseria, a także pierwsze trzy zeszyty kolejnego, kolejnej serii o Green Lanternach. No dobra. Co my tu mamy? Mamy tu wklejkę, gdzie już mamy Hala Jordana i członków Ligi Sprawiedliwości przyglądających się. Okej, no od razu fajny kadr. No i co mamy? Spis treści, który według spisu treści już możemy od razu zobaczyć dwieście pięćdziesiąt ponad stron, czyli niemały tom. Mamy tutaj Wizard the Comics dzień wcześniej. Co to jest? Później mamy Green Lantern Odrodzenie sześć zeszytów. Tajne akta i geneza Green Lanterna z dwa tysiące piątego roku. Bez strachu, czyli już ta właściwa seria Geoffa Johnsa, to są lata dwa tysiące, około dwa tysiące piątego roku. To jest okres dla taki dla przypomnienia, jak będę teraz troszeczkę gadał, że to jest okres, który ma miejsce po ostatniej nocy. Jak sobie zobaczycie, o tutaj jest chyba jeszcze Kyle Rayner latarnikiem. Tak mi się wydaje, tutaj jest wspomnienie. Wow, rysunki są naprawdę fajne, bo to jest chyba Ethan Van Sciver, jeśli dobrze pamiętam, a ja go bardzo lubię, chyba że coś jest, coś znowu pomieszałem. Jakieś wspomnienia. No tu się zaczynają Ethana rysunki. No, czy on. Dobra, w każdym razie, <clears throat> nie przedłużając specjalnie, akcja dzieje się po ostatniej nocy, więc istotna sekwencja zdarzeń, jeżeli chodzi o Green Lanterna. Kiedyś pewnie nagram o tym większy film, ale na chwilę obecną wygląda to tak. Jest śmierć Supermana wydana przez Egmont, po czym nastąpił pogrzeb przyjaciela i będą teraz rządy Supermanów. Na skutek rządów Supermanów miasto Coast City, rodzinne miasto Hala Jordana Green Lanterna, zostaje całkowicie zniszczone. I Hal Jordan generalnie popada w szaleństwo i o tym mówi komiks yy, Szmaragdowy Zmierzch, wydany w kolekcji Bohaterowie i Złoczyńcy od Hachette. Już rozmawiałem o tym na kanale Sylwek.
O czym warto naprawdę, to jest bardzo fajny komiks. I tam też następuje zmiana warty, prze-, pierścień przejmuje ten e, Kyle Rayner. Ale po szmaragdowym zmierzchu, no powiedzmy, Halowi całkowicie odbiło i jest taki moment odkupienia, który ma miejsce właśnie w ostatniej nocy. Kiedy to nasz bohater ma okazję, nazwijmy się to, poświęcić, żeby ocalić wszystko i wszystkich. Więc to jest generalnie ten kluczowy moment. Idziemy teraz sobie dalej, jeszcze tutaj oglądamy. No i po tym, tej ostatniej nocy następuje właśnie odrodzenie. Po odrodzeniu następują kolejne elementy już mitologii budowanej przez Jeffa Johnsa, czyli mamy komiksów wydanych w Polsce. Kiedyś zrobię o tym materiał, jeszcze nie, nie teraz. Jeszcze nie teraz. W każdym razie tam mamy Tajną Genezę, mamy Zemstę Green Lanternów, Poszukiwacza Hala Jordana. To jest w ramach wielkiej kolekcji komiksów D C od Egmont. To jest wszystko w ramach tej jednej serii. Kolejnym ważnym elementem jest wojna z Korpusem. A co to? Znowu? No dobra. Myślałem, że jednak nie zrobią tego numeru. Bo znowu bawią się z mniejszymi kadrami. Ech, słabo to wygląda. Okej, na szczęście tego jest, jest krót, krótko, ale... No dobra. Słaby pomysł. Okej. Tutaj się już zaczyna główna seria Green Lantern. Wspomnienia i tak dalej. No i właśnie w tej serii mamy po tym wydarzeniu, czyli po tych zemście Green Lanternów, poszukiwanym Halu Jordanie, a także po komiksie Tajna Geneza następuje wojna z Korpusem Sinestro. O proszę. Jakaś informacja o Halu Jordanie. No i po wojnie z Korpusem Sinestro mamy Szmaragdow, mamy najczarniejszą noc i najjaśniejszy dzień. Tutaj jeszcze materiał dodatkowy, zaraz zobaczymy, co będzie dalej. To wszystko kiedyś w filmie umieszczę, na chwilę obecną taką tylko mamy zajawkę, że tak określę. No i proszę, co mamy za dwa tygodnie? Za dwa tygodnie nieskończony kryzys, Sprzysiężenie Łotrów, a później Batman, Nocturna i Nocny Złodziej. Nieskończony kryzys, Sprzysiężenie Łotrów to jest pakt, yy, pakt złoczyńców chyba, czy coś takiego. Villains United, więc to będzie kolejne uzupełnienie Infinite Crisis, czyli tego mojego ulubionego kryzysu Jeffa Johnsa. Natomiast tutaj Batman, Nocturna i Nocny Złodziej, jak sobie to zbliżymy. Cóż, same nazwiska wskazują, że to jest starszy komiks i także kostium Batmana, bo mamy Douga Moencha, Gen, Gena, Gena Colana. To są nazwiska. O, jeszcze Pat Bredick. Kojarzę go z rysowania Green Lanterna w Latałem Semików. Dobra, tak to się prezentuje. Oczywiście na omówienie zapraszam na kanał Sylwek. No bardzo, bardzo chcę to przeczytać. Ale te, te małe strony to jest jakiś fatalny pomysł. Dobra.
Odpuszczamy na chwilę D C, mamy jeszcze Marvela. Format podobny, grubość jednak nie. Drugi tom Epic Collection od wydawnictwa Egmont, Wolverine, powrót do podstaw. Back to Basics. I oczywiście nie idzie mi tego otwarcie. Dobra, jest. Czasami te odfoliowywania są nie najłatwiejszą czynnością. Dobra. Sam... Poprzedni to mi się podobał. Tam było z patchem, czyli jakimś takim alter ego Wolverina w pewnym momencie, jak on się tak ukrywał. Ale tutaj zobaczmy, no już ciekawe, jakiś, yy, jakiś komiks jest z czarnymi ramkami. Zobaczmy, o co chodzi. Dobra. I co zawiera to? Zawiera zeszyty Wolverine siedemnaście trzydzieści, Wolverine Nick Fury The Scorpio Connection i Wolverine The Jungle Adventure. Czyli mamy dwie ile? Mm, troszeczkę serii, yy, kilkanaście zeszytów regularnej serii i dwa takie jakby powie-, dwie powieści graficzne. W Spider-Manie się podoba, że oni takie rzeczy łączą, w Punisherze też, więc dobrze, że to także to jest w tym komiksie. Na scenariuszu charakterystyczny Walter Simonson, Archie Godwin i Peter Davis. Tych kojarzę. Joe Duffy też mi się gdzieś mignął, ale jak sobie zobaczymy tutaj w rysownikach: Mike Mignola, John Byrne, Gene Colan, John Buscema, Klaus Janson, Barry Kitson, no i takie dwa mniej znane nazwiska. W tuszownikach też jest Dan Green, John Byrne, Gene Colan, Bob Wiacek, Klaus Janson, też Buscema. No, jest trochę tego. I okładka wydania zbiorczego to jest Jim Lee. Z czego tył zrobił John Byrne. No ciekawe. Okej, no i co my mamy? Tutaj najpierw mamy powieść tą graficzną, później mamy drugą powieść graficzną i od sto dwudziestej czwartej strony, czyli tak gdzieś po jednej trzeciej komiksu, dopiero zaczynamy generalnie główną historię. No dobra. Artysty nie znam, Archiego Godwina kojarzę. No sobie przejrzymy. Oj, już widać, że to jest bardzo specyficzna kreska. Ojej. To jest to z Nickiem Furym, tak? Nick Fury. Dobrze pamię-, dobrze pamiętam, dobrze pamiętam, dobrze pamiętam. Tak, z Nickiem Furym. To pewnie będzie jakieś szpiegowskie powiązania. Zobaczymy. Bardzo... Zazwyczaj te serie są fajne, więc jestem ciekawy, co to będzie. Przejdziemy zaraz do siedemdziesiątej strony, gdzie będziemy mieli kolejną. Oj, tu już się zmienia. Tak, tu mamy Przygoda w dżungli i Walter Simonson, Mike Mignola, o proszę, i Bob Wiacek na tuszu. Okej. No dobra. Okej, faktycznie Mignola. I to są te ciem-, częściowo ciemne, czy niekoniecznie? No dobra.
Tu to Apokalips? A tu też jest... Też wygląda... Czy nie w całe jest na, na czarne tło, ale to już wygląda jak typowe Mignola. Dobra, i to jest koniec i zaczynamy regularną serię. A regularną serię... Kto tu na rysunku? John Byrne? Okej. Wygląda trochę nie bardzo jak na niego, bym powiedział. No, nie pasuje mi to do Johna Byrne, ale dobra, ja się może nie znam. Okej. No to, to jest John Byrne, przynajmniej dla mnie to kojarzy się, a tamci mi się kojarzą z innym jakimś e, Markiem Silvestrem, a Klaus Janson wykończenie. To ciekawe, czy w tym też tak było. Zaraz przejdę dalej do jeszcze tego trzeciego komiksu, ale chcę tylko coś zerknąć, czy tutaj też było wskazanie, że tu ktoś więcej. Klaus Janson dodawał tusz, to może dlatego to wszystko tak wygląda mało w stylu Johna Byrne. Tak. Ja lubię tego artystę, ja lubię, tego, lubię rysunki Johna Byrne'a, ale... Wow, ale fajna okłada. Mm, fajna okładka. Dobrze, że teraz już nie wycinają tych mm, twórców, bo tu można się przyjrzeć, jak to wyglądało. Tutaj już, tu już widać wyraźnie, że tu coś zaczął Byrne, ale ta okładka też jest świetna. A i tu mamy czystego Johna Byrne'a bez e, wpisanego Klausa Jansona. Pytanie, czy to będzie się dało zauważyć różnicę? Hmm. No nie jestem przekonany, ale to, to już jest bardziej jak John Byrne, przynajmniej dla mnie. Tu jest co, nowy zeszyt, nowa historia. Peter David, Oślepiony śniegiem. Czy tu się zaczyna kolejna opowieść? To powiem wam, że te okładki to są naprawdę fajne tutaj. O, no i kolejna. I tu John, Bus-, John Buscema. Okej. Też fajny klimat. Jakieś z, prze-, z przeszłości coś. Ta okładka akurat mi nie podchodzi. Za to już tutaj jak Klaus Janson sam zaczyna rysować, to już bardziej pasuje. Jakaś galeria. Tą okładkę gdzieś już widziałem. John Buscema. Barry Kitson. Też gdzieś mi to nazwisko mignęło. Tylko nie wiem gdzie, bo tych twórców jest bardzo dużo. Tutaj kolejne jeszcze przejdziemy do tego. No, fajna okładeczka. Ale jak to tam napisali? Aha, Lazarus Project, czyli tak. Yy, Bill Jack, Jaska. No, tego nie kojarzę w ogóle.
Ale wrócił do właściwego stroju. No i dobra, mamy jakieś dodatkowe opisy. I ciekawe, czy będzie zapowiedź kolejnej okładeczki, kolejnego tomu. Mamy Punishery. I mamy tylko te dwa Wolverine. Dobra. Trochę się rozgadałem. Jeszcze jeden Epic. Ale Epic, Epico nie Epic. Dobra, to już będzie szybciej. No właśnie. To jest od wydawnictwa Mucha Comics X-Men Saga Miotu, która bazuje na wydaniu Epic Collection. Jako że Egmont nie puszcza Epic Collection X-Menów, tylko punkty zwrotne, Milestones, no to tutaj Mucha sobie troszeczkę wybrała jakiś materiał i dali sobie taki komiks. Okładka, bym powiedział, hmm, taka se, w sensie grzbiet. Tutaj już oczywiście można się też troszeczkę pocieszyć. Mamy co zawiera zeszyty. Uncanny X-Men sto pięćdziesiąt cztery sto sześćdziesiąt siedem, Annual, jakiś Special Edition X-Men. Jako twórcy mamy Chrisa Claremonta, yy, Dave'a Cockruma, jeśli dobrze pamiętam, i Paula Smitha, jeśli to są te nazwiska, o których myślę, zaraz zobaczmy. Dave Cockrum, Paul Smith, dobrze pamiętałem. Yy, Billy Sienkiewicz i Bill Anderson, ok. Tutaj jeszcze Bob, Bob Wiacek, Joseph Rubinstein, to akurat nie jestem aż tak specjalistą w tej dziedzinie. I nawet jak sobie zobaczycie układ tego, taki porównawczy, to w dużej mierze, patrzcie, bardzo podobnie, tak? Trochę przypomina układ? Troszeczkę tak. No dobra, a lubię jak jest tak po kolei. osiemdziesiąty drugi rok. I tutaj mamy już trening. To zaczynamy od czego? Od pierwszego zeszytu sto pięćdziesiąt cztery. Tak, bo od sto pięćdziesiąt cztery mieliśmy tak zacząć. I mamy trenowanie, w pewnym sensie trening Storm i Cyclops. Dave Cockrum. Klasyczne rysunki, bardzo klasyczne. Niektóre rzeczy jakbym już gdzieś widział, gdzieś się spotkał, bardzo charakterystyczne. Lubiłem te komiksy, lubiłem te, to są czasy Dark Phoenix Sagi. Ja nie wiem, czy to nie będzie jakoś powiązane. Bo tu mamy Colossusa. Bardzo lubiłem ten, ten okres w komiksach y, mutanckich. Okej, sobie tak trochę pooglądajmy. Tutaj jest ten Colossus. Deadbeard. Wow. A zaraz, zaraz. Tutaj już będzie ten motyw z Phoenix. Serio? Okej. Nie pamiętam, czy to jest przed.
Dark Phoenix Sagą czy po Phoenix Sadze? Moment. Tu jest... Okej, że to jest Kitty. To już jest po Dark Phoenix Sadze. Po... Tak, to jest po, po, po Sadze Mrocznej Phoenix. Tak, mamy Kitty Pryde, Colossus. No naprawdę, to się chyba Rogue pojawia. Chyba po raz pierwszy. Ona jeszcze na początku była w Bractwie Złych Mutantów, dopiero później przyłączyła do X-Men. Ale to klimatycznie wygląda. Dobra, zobaczmy, czy tutaj jeszcze, czy tu będą jeszcze jacyś inni twórcy. Znowu Dave, Dave, cały czas Dave Cockrum jest na rysunku. Okładki też fajne, ale nie tak dobre jak w Wolverine, przynajmniej dla mnie. Paul Smith. A, tutaj Paul Smith rysuje. Paul Smitha kojarzę, jeżeli dobrze go kojarzę, z Bitwy o Wyspy Muir X-Menów. To jest okładka chyba to, co tutaj mamy, tak. Nie znam tej historii, więc nie wiem, na ile ona jest fajna, na ile nie, ale to jest ten okres właśnie X-Menów, których lubię. Zobaczmy sobie, co tu jeszcze jest. Czy jakaś okładeczka będzie, czy już chyba nie. To będzie chyba ten a, Special Edition jakiś. Coś bardzo specyficznie oczy rysuje, widzę. Yy, ten Dave Cockrum. Pamiętam? No i tak. Tu, czy to jest Lilian Rasputin? Bardzo możliwe. I parę materiałów dodatkowych, jakichś szkiców, rysunków, jakieś okładeczki. Okładeczki i coś jeszcze będzie w zapowiedziach? Nie. Wklejka mogłaby być taka ciekawsza, ale tak prezentuje się Epic, nie będący Epiciem. Dobra, dziękuję za uwagę. Teoretycznie najważniejszym dzisiaj gościem był Green Lantern Odrodzenie, ale jakoś wyszło tak, że troszeczkę o innych komiksach też pogadałem. Na omówienie tego tytułu zapraszam na kanał Sylwek. Tamte dwa pozostałe za jakiś czas się u mnie pojawią. Dziękuję za uwagę. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.